Kupiłam dla ciebie cytronowo-truskawkowe i listkowo-truskawkowe cukierki.
My zawsze mieliśmy nasze ulubione listkowo i, i cytrynowo truskawkowe cukierki. Aż się skończyły.
Od kiedy elektryczna truskawka zamknęła swój supermarket na dziesięć lat, żeby iść wędkować, zarosło chwastem szarej truskawki. dziesięć lat i dalej zamknięte?
Co możemy na to zrobić?
Hmm, nie wiem, co zrobić. A co to jest? Ciekawe, to jakaś mapa. Nawet zobacz, elektryczna truskawka napisała na tym papierze. Listkowa truskawka. Idziemy do tego miasta, żeby znaleźć te cukierki.
Truskawkowe ciastko.